Cześć, cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gra z domu Robloxa, z tej strony Kosmonauta Skitan. I tak, gramy sobie w Jailbreaka. Jesteśmy, nie wiem, jest jakiś event chyba czy coś, bo ogólnie jesteśmy w kosmosie jakby, widzicie, no. Mars jakiś czy coś. Yy, no i tak. A, policjant tu stał i nagle tu jest super, dobra. Cyk, zabierałem mu kartę. Hej, policjancie. Dobra, i teraz uciekamy, zobaczymy. O. Elo. Elo. Dobra, może nam da kartę. Zobaczymy. O, deadnął. Ej, pistolet. O, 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 karta była? Nie. Dobra, mam pistolet chociaż. Czekaj, ja spróbuję okraść w tej sytuacji. Jak on biega sobie. O, cholera, nie chciałem, nie, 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 uciekam, wracam. Nie strzelam się z nim. Yy, ogólnie to co będziemy robić dzisiaj? Yy, ogólnie ten, mam, yy, teraz wam pokażę, mam sto pięćdziesiąt tysięcy, więc yy, zapewne kupimy sobie coś fajnego. Czekaj, trochę przyciszę sobie grę, bo jest za głośno zdecydowanie. Więc tak, yy, kupiłem dzisiaj sobie trochę fajnej rzeczy, kupimy sobie autko i zobaczę jakieś fajne może bronie, bo chodzenie z pistoletem jednak nie jest aż takie fajne, powiem. Jest kałach za piętnaście tysięcy, więc sobie kupimy kałacha za piętnaście tysięcy. Zobaczymy, jak kałach się sprawi. I też planuję sobie kupić właśnie autko fajne za sto tysięcy ogólnie, to które jest w bazie tam kryminalistycznej. Coś takiego. Yy, bo jest fajne i tanie w sumie, jak na autka takie lepsze. Tak sądzę, nie widziałem dużo autek, więc wiecie. Dobra, idziemy do tej bazy już, sobie kupić to autko. Ło, jak tu się ślizga to auto, co tu się dzieje? Czemu ono się tak ślizga? Ja myślałem, chciałem już sprawdzić, czy wiecie, grawitacja czy coś, ale chyba jednak tak nie działa. Ale kurde, yy, planetka fajna, co nie? <laughs> Dobra, jedziemy tutaj. O cholera. Dobra, dajesz. Autko. Kurde, te wrota zawsze mnie wkurzają, wiecie, tak się odbijamy od nich. To jest policjant, czy... Nie, to jest jakiś złodziej. Dobra, i mamy to autko, przybierzemy się oczywiście, żeby nie chodzić tutaj w tym i kupujemy. No i cyk, mamy, wow, jakie szybkie to jest. No i to tym można się wozić, a nie jakimś, kurde, słabymi autami. Czyli też wszystkie napady są yy, pozamykane jakby, nie można, więc to jest słabo, ale to robi stawka, <laughs> więc fajnie.
Ogólnie niedługo będzie dwieście subów, tak sądzę, bo kurde leci to szybko dosyć, już sto siedemdziesiąt, więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że zasubskrybowaliście ten kanał. Oczywiście będzie konkurs, yy, tak jak... Ło, może z pierwszej osoby? Yy, dobra, oczywiście będzie konkurs właśnie jak na sto, tylko to będzie trochę większy konkurs, wiecie, więcej nagród albo większe nagrody, więc... Teraz słuchajcie, widzę, że bank jest zrobiony. Ło, jak to auto się ślizga, naprawdę. Może nam ktoś otworzy ten bank, byłoby miło dosyć. Wiecie co, ja zamknę sobie to auto, bo... A nie zamknę, mam zepsute tutaj ten... Czekajcie, a jak zrobimy tak? O, dobra. I otworzę kartę? Nie mam karty. Chcę zobaczyć, jak ten kałach strzela. Moc strzela super. Fajnie, dobra. Ja musiałem poczekać na policję, bo... Nie wiem, czy to się stanie. Tylko jak jest... O, chyba jest lepiej teraz ekran nawet z, z tego z O B S-a przechwytywany. O, biegniemy, biegniemy! Nie! Nie! Nie, nie! Otworzył nam? No nie, kurde. Może please. Please, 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 please. Kto tam strzela? Dobra, jestem z, z takim to policja nie ma szans. Nie masz karty, serio, typie. O, mamy przyjaciela, dobra. Oj, dobra, mamy to. W ogóle wam, nie wiem, nie robimy szkoda banku na odcinku, tego, Boże, bank napadu, ale zrobię go, bo jest fajny. Uuu! <laughs> Dobre auto, kurde. Dobra, jesteśmy, ten napad jest dosyć fajny. Dobra, otwieraj to, stary. To jest Polak chyba. Czekaj, może mi odpisze, co? Piszesz mi, przyjacielu? Dobra, wchodzimy do tego jakże super napadu. Dobra. Teraz najtrudniejsza rzecz na świecie, czyli połączyć sobie te yy, numerki, liczby, nie wiem. E, dosyć łatwo mi poszło tym razem. Dobra, i spadamy teraz. Wow!
Nie chcę być naleśniczkiem. Dawaj. Dobra. Jedziemy teraz do góry, cyk. Yy, którędy, tędy wychodzimy. Dobra, szybko, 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 trzeba się śpieszyć. Dobra, jedź, dobra, kurde. Ogarniamy szybko, jedziemy, jedziemy, szybko, szybko, szybko. Zostawiamy typa, no sorry, stary, ale muszę uciekać już. Dasz sobie radę jakoś. Dobra. Teraz musimy dojechać do tej bazy kryminalistycznej. Trzeba szybko jechać. Kurde, zgubiłem się chyba trochę. Nie, dobrze jadę, dobra. Teraz yy, full, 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 dawaj gaz, dawaj gaz. Jedziemy. Pociąg jakiś, ale pociąg nas nie obchodzi. Musimy szybko jechać, szybko jedziemy, szybko, dajesz, dajesz, dajesz. Ja czasu. Też jakiś tam jechał. Ło, jak to szybko zapierdziela. Boże, jedź, jedź, jedź. Dobra, biegnij. I cztery tysiące. Yeah, cztery tysiące trzysta. Jak tam mój hajsik? pięćdziesiąt tysięcy. No dobra, ale odkujemy się szybko. Uj, jakie to auto jest szybkie, za szybkie jest to auto. Zdecydowanie, ale to dobrze, że jest takie szybkie. Będziemy mogli normalnie sobie jeździć na luziku. A słuchajcie, widzę, że jest jeszcze otwarty yy, ten muzeum. To sobie zrobimy jeszcze muzeum i myślę, że będziemy kończyć. Bo nie wiem, co jeszcze możemy robić. A w ogóle skaczę jak głupie. Możemy sobie jeszcze autem pojeździć, bo jest fajna zabawa, <laughs> mi się podoba. I teraz dobra, o cholera, jak ono jest słabe przyczepne, to przecież coś, coś się cały czas wywala na nim. Dobra, czekajcie, to nas może wybije gdzieś. Myślę, że wybije nas zaraz. Oj, tutaj ledwo co podjechałem. Dobra, niestety nas nie wybiło, no. O, dobra, żartowałem, wybiło nas. Dobra. Ten hełm mi w ogóle wystaje z tego. Super. A nie, nie, <laughs> tylko nie to, proszę, nie. I spadłem, ja pierdzie. Dobra, bryka. Nie no, podoba mi się autko. dziesięć na dziesięć powiem. Trochę za szybkie może, ale dobra. Teraz może dojadę, czekajcie, może się uda nam dojechać do tego banku, tego Boże Muzeum. Zalokuję je sobie, bo mi zaraz zapierdzielę jakieś lamusy. Dobra, wchodzimy. Chyba nawet oni rozpoczęli to już napad? Nie, jest, ej, skacze się w sumie chyba wyżej, tak teraz patrzę. Dobra, kradniemy te kości.
Nie wiem, kości i w sumie pójdę sobie już zabrać to. Kurde, ale ten zrobiłem. Dobra, super, ja dobry jestem. O nie, to szybko. Dobra, cyk. Cyk. Dobrze chyba piszę, co? Zaraz zapytałem, jak mi odpisze menta. Dobra, yy. No nie, trzeba czekać teraz trzynaście sekund. Ej, to znowu ten typ. <laughs> O nie, ja go zostawiłem. Dobra. <laughs> Co tu się stało? Czemu tu jest tyle aut? Ej, ja pierdzielę, to jest tyle aut teraz. Dobra, ale w sumie dzisiaj fajny dzień. Kurde, mi się podoba taki dzionek. Ej, ja muszę to sprawdzić, czekajcie. Z tym autkiem. Czy ja tam wbiję sobie z tej rampy. Ja tu wbiję na luzie. <laughs> Jak mi wybił jeszcze, dobra, ja tu wbijam na luzie teraz. To auto jest zajebiste. Ej, gdzie jest ta planetka? Cholera, chyba już odlecieliśmy od tej planetki czerwonej. Do Marsa, nie wiem gdzie on jest, zniknął chyba z Yeti czy coś. Dobra, i teraz kurde, żebym tylko nie, nie, no i dupa, wywaliłem się. Ale w sumie czekajcie, to jest szybkie auto, więc raczej się rozpędzę stąd. I przelecę sobie tędy na luzie. Dokładnie. Nawet nie muszę tego używać. Nitra jakiegoś. Tu może, a to nie tutaj, dobra. Tam jak ktoś poleciał. Jak wyobrazić sobie to auto połączyć z nitro, kurde. Znaczy to jeszcze na pewno lepsze auto, bo kurde to jest tylko za sto tysięcy, a jest, nie wiem, sportówka jakaś za pięćset chyba. Nawet milion może, więc wiecie, no to jest chyba nic dopiero. Chociaż zobaczymy kiedyś. Dobra, słuchajcie. Powiem tak, jest bank jeszcze. Powiem, przekonałem się i zrobimy jeszcze sobie bank, jak się uda. Jak nas ktoś wpuści. Może trochę był problem. No kurde, ty mento, jak ty się jeździsz? A ale to auto do, do tyłu jeździ jak tamto auto, no to kurde. Tak klakson włączyć. Tak to dalej. O, działa. <laughs> Ło, jaka beczka prawie wyszła. O, jest, wyszła, dobra. Trzeba było się fałką wspomóc, ale daliśmy radę. O, i znowu ten fajny napad, dobra. Walić tam, walić ten, ten bank. Tak już jest robiony, to idziemy się ten fajny napad zrobić na czas. Co jest? Kurde, zgubiłem się trochę.
Bo kurde, z banku wyciągnę jakieś dwa tysiące, a z tego ostatnio wyciągnąłem cztery, więc no. Bank jest słabszy. Dobra, jesteśmy pod tym laboratorium i bierzemy to coś. Zamknę pojazd, bo kurde, nie boję się, że mi ktoś zabierze. Ukradną mi zaraz jakieś złodzieje. O, dobra, zrobiliśmy. I lecimy. Przynajmniej ten napad już jest easy. Kiedyś go tam robiłem sobie poza filmami, poza nagrywkami i był trudny dla mnie, a teraz jest już po prostu easy. Yy, co trzeba zrobić? Tutaj tak. Yy, na początku trzeba to łatwe. Oj, zgubiłem się trochę. Oj, zrąbałem. Nie, co ja zrobiłem? Cholera. Yy, czekajcie, może nie, inaczej. Yy, mm, pomyślmy, tutaj tak. Tutaj tak. Czekaj, coś, coś nie wyszło chyba. O nie, to jest trudne teraz. Halo, dajcie mi łatwiejsze. Dobra, tu tak, czekajcie. Nie, tu tak, pójdziemy. Ale to nie wyjdzie mi teraz, to nie. Tu tak. Tu tak. Tu tak, tu muszę tak pójść. Nie, nie tu. To nie było do tego. Yy, tu pójdę. Ty, ale tu mam jeszcze problem jakiś. Tu pójdę tak. I tu pójdę tak. Dobra, panie i panowie. To było easy. Ty. Dobra, tu perfect timing był, więc nie straciliśmy dużo. Tutaj szybko skręcamy. Teraz może trochę więcej zarobimy. Zobaczymy w sumie. Może się nie zgubię gdzieś. Dobra, i teraz jedziemy. Ostatnio tędy jechaliśmy i tędy było dobrze. Tak, tutaj. Tu skręcamy teraz cyk w prawo i teraz pełna będzie. Nie, nie, o nie. Dobra. Nie, co się stało? Czemu to do góry poleciało? Dlaczego? Przecież ja nawet się nie wybiłem. Wow. Auto jest dobre, kurde. Nie wiem, czy więcej zarobimy w sumie. Może nawet mniej. Chociaż jesteśmy cztery, prawie, no, prawie te pięć tysięcy mamy teraz. Chyba więcej zarobimy. Nie, mniej trochę możliwe.
Kuźwa, już pójdę pieszo, bo nie wiem, zarobimy trochę, ale i tak będzie sporo, więc luz. cztery tysiące będą? Może będą, trochę, nie, nie będą, kurde, trzy tysiące trochę mniej, zrąbałem. A nie, cztery tysiące równe, pyk, wyliczone. Dobra. Więc to było na tyle chyba w tym odcinku. Nie skorzystaliśmy jeszcze z tego kacza zbytnio, trochę tam na policjancie jednym, ale no wiecie, w kolejnych odcinkach skorzystamy, więc na tym pięknym tle, wiecie co, może jeszcze zrobimy coś takiego, żeby nie było. Yy, na tym, yy, przy... kurde, no nie, w kadrze mi wlazł jakiś, dobra. Na tym yy, przepięknym tle yy, kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!